Chciałbym zastrzec, żeby moje dane więcej osobowe nie pojawiły się w prokuraturze. Nie korzystam z tej firmy i nie będę korzystał.
Proszę pana, to nie jest firma, z której usług się korzysta.
Teraz nie korzystam i nie korzystam. Proszę panią, jest to zarejestrowane.
Do widzenia pana.
Kto jest świadomy, to wie, tak samo sądy są zarejestrowane, ministerstwo daje raporty co roku, proszę się zapoznać z tym.
Bardzo.
Normalnie jak każda firma. Jest to skandal, no ale tak, w takiej rzeczywistości żyjemy.
Firma Prokuratura, oddział w Węgrowie.
Dzień dobry, ja panią nagrywam, wykonuję pani służbowe obowiązki.
Proszę pana, ale pan mnie nie poucza, co ja robię.
Okej. Dobrze, chciałem wycofać zawiadomienie.
No.
Ja do pani nie mam pretensji, tylko uprzedzam. Zawiadomienie, rozmawiałem z panią, pani bezczelnie się rozłączyła, bo prokuratorzy uważają, że są bezkarni.
Nie, nie bezczelnie się rozłączyłam, tylko ja nie będę z panem.
Nie jest tak.
Pan przy umorzeniu czy tam postanowieniu
Tak, do sądu i sąd będzie koleżanka pana Łukasza, prokuratora, rozpatrywała ten wniosek.
Do widzenia panu.
To się zmieni, jak Bodnar będzie siedział w więzieniu, to to się zmieni.
Proszę pana, za chwilę skończymy tę rozmowę.
Okej. Zawiadomienie złożyłem, ale ja tu jestem fizycznie, ja chcę pani skończyć rozmowę.
Ale ani pan nikogo nie obraża, bo ja sobie tego na to nie pozwalam.
Zawiadomię pani policję. Jeśli będzie siedział w więzieniu, ja nikogo nie obrażam.
Nie, pan obraża, proszę pana. Pan ani nikogo nie obraża, to od tego zacznijmy.
Bodnar jest, uzurpuje sobie prawo do wyrokowania w Polsce.
Proszę się wypowiedzieć.
Dobrze, więc chodzi o to, że ja tu złożyłem zawiadomienie. Jeszcze jakieś tam nadzieje miałem, resztki nadziei na obiektywizm, gdzie prokuratora stoi na straży praworządności, tak?
Proszę pana, do rzeczy.
Ale ja pani mówię do rzeczy.
Do rzeczy.
Dobrze. Czy ja mogę jedno zdanie powiedzieć?
Proszę powiedzieć, czego pan oczekuje.
Więc tak się nie stało. Prokuratura nie ma nic wspólnego z praworządnością, w mojej sprawie akurat. Więc wycofuję swoje zawiadomienie tu i nie chcę absolutnie, żeby prokuratura świadczyła dla mnie jakiekolwiek usługi. I w związku z tym, że to jest jakaś działalność gospodarcza zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych, prokuratura, więc nie ma też prawa przetwarzać moich danych. Ja nie daję takiej zgody. Tak jak działalność gospodarcza, którą prowadzi Biedronka, tak samo ja im
Proszę pana, dobrze, przyjęłam pana oświadczenie,
nie wyraziłem zgody, żeby Biedronki przetwarzali dane.
ale da mi pan teraz powiedzieć.
Jest tak samo prokuratura. Jest identyczna sytuacja, bo jest takie ustawa o działalnościach gospodarczych. I teraz tak, ja to zawiadomienie chcę cofnąć i tyle.
Mhm.
I nasze drogi się rozchodzą. Mam nadzieję, że już więcej się nie spotkamy.
Proszę pana, nasze drogi się nigdy nie zeszły. Pan jest składającym zawiadomienie, ja jestem prokuratorem. Działam na podstawie przepisów prawa, w tym przede wszystkim przepisów kodeksu postępowania karnego.
Mhm.
Prokuratura nie jest żadną jednostką jak Biedronka i nie prowadzi żadnej działalności gospodarczej i będziemy z pana zawiadomieniem procedować dokładnie tak, jak z każdym innym.
Dobrze, ja jako zawiadamiający mam prawo wycofać się.
Proszę pana, ma pan prawo złożyć oświadczenie o wycofaniu wniosku o ściganie w
Składam oświadczenie ustne.
przypadku, gdy przestępstwo ścigane jest na wniosek.
To jest przestępstwo ścigane na wniosek.
Jeżeli pan złożył Zawiadomienie o przestępstwie ściganym nie na wniosek, to nie ma pana.
To jest na wniosek. Mhm. Tak, ale to było akurat na wniosek. Dlatego ustnie składam takie oświadczenie i tyle. Mi chodzi o to, żeby nasze drogi już więcej się nie zeszły i tyle.
Proszę pana, przyjęłam pana oświadczenie.
Ja czekam na to, aż ten Bodnar będzie siedział w więzieniu.
Proszę opuścić mój pokój.
Wtedy jakoś to się ustabilizuje. Proszę panią, dlaczego?
Proszę wyjść. W tym momencie proszę wyjść.
Z jakiego powodu? Z jakiego powodu?
Złożył pan oświadczenie. Ja nie muszę słuchać pana wynurzeń na temat.
Ja mówię, że wtedy, jeżeli ktoś przywróci praworządność prokuraturze i zgodnie z moimi prawami konstytucyjnymi ja będę mógł oczekiwać od prokuratury ścigania przestępcy, wtedy ja złożę takie zawiadomienie, nie tutaj też, dlatego że tu trzeba by było wszystkich powymieniać.
Proszę opuścić mój gabinet. Proszę opuścić.
Pani szef, nie wiem, tutaj szef całej tej prokuratury mnie przy dzieciach zlecił policji zatrzymanie i jak psa przywieźli mnie do tutaj, do Węgrowa.
Do widzenia panu. Proszę pana, ja na pana głosu nie podnoszę i proszę nie podnosić głosu.
Okej. Ja nie podnoszę głosu, mam taki ton głosu.
Proszę pana, to pana nie usprawiedliwia.
I to. Więc tu popełniono na mnie przestępstwo wobec mnie, no to złożyłem do sądu, sąd to rozpatrzył, no i wyrzucił to do kosza.
Pan ma na wszystko, to było złożyć zawiadomienie. Proszę pana, sąd niczego do kosza nie wyrzucił.
Proszę panią, ja mogę się odwołać tak samo od zawiadomienia, jeżeli prokurator, tutaj prokurator Łukasz w innej sprawie też tak samo spuścił w kiblu moje zawiadomienie i jak dałem dowody na przestępstwo, nie ma mowy, bo moje nazwisko Żurawik wystarczy, że przeczyta tutaj prokuratura i nie ma mowy, żeby cokolwiek było rozpatrywane.
Dobra, pan... Dobrze.
Usiłowanie morderstwa w 2022 skończyło się w prokuraturze w taki sam sposób umorzeniem. Przez policję nie zostały dochowane żadne procedury, nikogo to nie interesowało.
Proszę pana, rozmawiamy w tym momencie o sprawie, o zawiadomieniu, które pan złożył.
Więc dlatego takie są moje emocje. Ja pani mówię, jakie są podstawy mojego zachowania.
Nie wiem, jakie są pana emocje, nie usprawiedliwia pana podnoszenie głosu.
Okej.
Przyjęłam pana oświadczenie, widzenia panu.
I jeszcze chciałbym zastrzec, żeby moje dane więcej osobowe nie pojawiły się w prokuraturze. Nie korzystam z tej firmy i nie będę korzystał.
Proszę pana, to nie jest firma, z której usług się korzysta.
Teraz nie korzystam i nie korzystam. Proszę panią, jest to zarejestrowane.
Do widzenia.
Kto jest świadomy, to wie. Tak samo sądy są zarejestrowane, ministerstwo daje raporty co roku, bo może się zapoznać z tym.
Bardzo.
Normalnie jak każda firma. Jest to skandal, no ale tak, w takiej rzeczywistości żyjemy. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.